Szczęść Boże, moi drodzy, witam Was w kolejny już piątkowy wieczór na Ignacjańskim Rachunku Sumienia. Wiele osób jest po raz pierwszy z nami. Dla Was mówię, że to będzie takie piętnaście minut kwadrans dla duszy, gdzie będę wprowadzał w kolejne kroki tego, tej ignacjańskiej modlitwy, ignacjańskiej od świętego Ignacego. I każdy już będzie miał czas na to, żeby przy delikatnej muzyce realizować te kolejne kroki w swoim osobistym dialogu z Panem Jezusem. Dobrze jest do tej modlitwy przygotować się w taki sposób, żeby na chwilę dłuższą usiąść, trochę się zasłuchać w samego siebie, uświadomić sobie Bożą obecność. Można to zrobić tak, żeby teraz spauzować ten filmik, przez chwilę tak właśnie posiedzieć, potem go otworzyć, bo już zaraz zacznę prowadzić ten ignacjański rachunek sumienia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Moi drodzy, krok pierwszy to dziękczynienie. Zajrzyj we własne serce, we własną pamięć. Zobacz, za co Panu Bogu chcesz podziękować z dzisiaj, z kilku ostatnich dni. Chodzi o takie rzeczy, za które realnie możesz Panu Bogu podziękować, dlatego, że masz wdzięczność, albo dlatego, że wiesz, że wypada podziękować, że naprawdę to są dary, za które warto powiedzieć Bogu dziękuję. Zachęcam też, żeby nie, nie być zamkniętym na takie trudne łaski. Coś, co było trudne, ale ostatecznie widzę, że mi się przydało, to warto też za takie coś podziękować.
Drugi krok to jest prośba o światło. W tej, w tym drugim kroku po prostu stań przed Bogiem z taką świadomością, nazwę to pustych dłoni, to znaczy do rozeznawania duchowego, bo do tego ma prowadzić rachunek sumienia, potrzebujemy Bożej mądrości. Nie toczymy walki przeciwko krwi i ciału, ale przeciwko pierwiastkom duchowym zła, przeciwko złemu duchowi też. To jest inteligencja duchowa. Potrzebujemy do tego Bożej mądrości i trzeba uznać swoją, w takim dobrym tego słowa znaczeniu, małość. Więc teraz przez chwilę poproś Pana Boga, daj mi Twoje światło, bo moje, mojej mądrości mi nie starcza. Potrzebuję, otwieram się na Twoją mądrość, żebym razem z Tobą, z Twoją mądrością przyjrzał się wydarzeniom mojego życia. O to w tej modlitwie chodzi. Teraz przez chwilę swoimi słowami właśnie stań w taki sposób przed Bogiem i o tę łaskę poproś. Kolejny krok jest taki dłuższy, on będzie miał dwa etapy. Najpierw powiem o tym pierwszym. W tym pierwszym chodzi o to, żeby pozwolić, żeby z naszej pamięci, tak czekając trochę, czy patrząc, prosząc też Ducha Świętego, żeby z pamięci naszej wydobył rzeczy, wydarzenia, sytuacje, które jakoś mnie mocniej poruszyły, w których byłem zaproszony do tego, żeby podjąć jakąś decyzję, jakieś działanie, które ma też znaczenie głębsze, duchowe. Chodzi o to, żeby wydobyć z własnej pamięci dwie, trzy takie sytuacje. I ostatnio w tych rachunkach sumienia zachęcam, żeby iść po darach czy owocach Ducha Świętego. Dzisiaj zachęcam, żeby takim kluczem była dobroć. Możesz sobie przypomnieć takie sytuacje, w których coś cię prowokowało, żeby jakąś większą dobroć komuś okazać, żeby być takim dobrym kropka. I może też było coś, co cię prowokowało, żeby z tej dobroci zrezygnować w jakiś sposób i, i właśnie nie być takim dobrym, dobrocią głębszą. Więc jeśli nie masz innych wydarzeń, jeśli one ci nie przychodzą, to możesz wziąć to jako klucz do wydobywania z pamięci tego, co ma być wydobyte.
I jak już te sytuacje sobie przypomnimy, to dobrze je trochę w cudzysłowie z Panem Bogiem poroztrząsać. Trochę przesiać, tak jak przez sito, żeby zobaczyć, co było takiego najważniejszego, co się we mnie wydarzyło w tych sytuacjach, w jakimś głębokim poziomie we mnie, co, co sprowokowało to poruszenie, jakąś moją silniejszą reakcję na te wydarzenia. Po to, żeby wreszcie aż dojść do, do takiego punktu, w którym zobaczę, jak ja z tymi moimi decyzjami, reakcjami, sposobami, w jakie się zachowałem albo nie zachowałem w danej sytuacji, żeby zobaczyć, jak ja się z tym miewam przed Bogiem. Jak do Niego to przynoszę, tą najgłębszą warstwę, to, to czy we mnie jest więcej jakiegoś, jakiejś radości, że, że zrobiliśmy to razem z Bogiem, czy też jest więcej jakiegoś rodzaju żalu, że właśnie to mnie od Boga oddzielało, że tutaj coś zrobiłem bez Niego, a wręcz wbrew Jego słowu. To o to chodzi w tym momencie, żeby w tych wydarzeniach zejść do dna i zobaczyć najgłębiej jak się da, co to wniosło, jakby jak to się przekłada na moją przyjaźń z Bogiem.
Kolejny krok to jest w zasadzie sposób dialogu z Bogiem o tym, czemu przyglądaliśmy się razem z Bogiem w, w tym poprzednim punkcie. Jeśli widzę, że Boża dobroć chciała się przeze mnie jakoś objawić, mogłem być dobry jak Bóg, tak jak Go znam, doświadczam Jego dobroci, byłem w czymś zaproszony do bycia podobnym do Niego, ale, ale tego nie zrobiłem. To jest czas, żeby powiedzieć przepraszam, była szansa, nie pozwoliłem Twojej dobroci być we mnie. A może też być tak, że właśnie zadziało się coś i, i ostatecznie przy jakiejś walce, przy jakimś zamieszaniu jednak stanąłem po stronie Bożej dobroci, wtedy mogę Go w tym uwielbić. Wtedy możesz Go w tym uwielbić, możesz Go przeprosić, możesz Go uwielbić, zależnie od tego, jak, jakie są owoce tego poprzedniego kroku. I warto w tym punkcie postać przy Bogu, w sensie jak jest skrucha, to stać ze skruchą, jak jest wdzięczność, radość, uwielbienie, to trwać też w tym uwielbieniu, bo to w nas jakby ugruntowywuje te postawy wybierania dobra albo, albo rezygnowania, znaczy żalu z tego powodu, że zrezygnowałem. Uczy nas to na przyszłość, że nie, nie chcemy więcej w ten sposób i, i nie bójmy się w tej, w tej postawie dłużej trwać, trochę jak w takim um, dobrym uścisku z przyjacielem, w którym powiedzieliśmy sobie prawdę, a teraz jeszcze się przytulamy przez chwilę, żeby jakby zapieczętować to, co się wydarzyło już dalszą przyjaźnią.
Ostatni, piąty krok to jest wyjście w jutro. W tym kroku możesz poprosić Pana Jezusa, żeby towarzyszył Ci i uczył Cię rozpoznawać poruszenia, które daje Duch Święty, rozpoznawać wolę Ojca i żeby tak jak On potrafił do końca we wszelkich przeciwnościach, możesz poprosić w tym piątym kroku Pana Jezusa, żeby Cię uczył tak jak On rozpoznawać poruszenia Ducha, przyjmować wolę Ojca, trwać przy tej woli nawet w różnych przeciwnościach, nawet nieraz płacąc spore koszty za to trwanie przy Bożej woli. Tak jak potrafisz, tak Go poproś o tą wrażliwość i wierność. I też możesz to zrobić teraz swoimi słowami w tej chwili ciszy. I chcę zakończyć dzisiaj jedną z modlitw świętego Ignacego. Duszo Chrystusowa, uświęć mnie, ciało Chrystusowe, zbaw mnie, krwi Chrystusowa napój mnie, wodo z boku Chrystusowego obmyj mnie. Męko Chrystusowa wzmocnij mnie, dobry Jezu, usłysz mnie, w ranach swoich ukryj mnie. Od złośliwego nieprzyjaciela obroń mnie. W godzinę mojej śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, do Ciebie, abym ze świętymi Twymi chwalił Cię na wieki wieków. Amen. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi i strzeże Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Zostańcie w pokoju Chrystusa. I bardzo Wam dziękuję za wspólną modlitwę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę subskrybujcie nasz kanał, dajcie kciuka w górę, jak chcecie dostawać powiadomienia, to też dzwoneczek naciśnijcie. Rachunki sumienia są publikowane na kanale Mocni w Duchu i na kanale Jezuici, więc możecie zajrzeć też na ten drugi, to samo zrobić, czy też zaglądnąć do innych dobrych Bożych treści, które tam publikujemy. Mam nadzieję, że do zobaczenia.
Do zobaczenia.